Dosłownie zdecydowały o zajętym miejscu, a wywalczył miejsce pierwsze z czasem przejazdu 49,3 sekundy Bartek Banach, Jakub Banach, koń Malina. Bartek, bardzo proszę, wyjedźcie do przodu. Teraz Państwo będziecie oglądać Bartosza z zaprzęgiem parokonnym, w którym to Bartosz teraz przed chwilą rywalizował, a ja bardzo proszę naszego gospodarza, pana Zygmunta Mikę w towarzystwie Antoniego Chmielarskiego oraz dyrektora Adama Stopsika o wręczenie pamiątkowego flo, dyplomu, pucharu, wyróżnienia. Bardzo proszę, przed Państwem zwycięzca w kategorii singli z wynikiem 49,4 Bartek Banach, Jakub Banach i Malina.
I takie małe konice.
No, wręczymy jeszcze dyplom. Serdeczne gratulacje.
Ciągnij ten temat.
Serdeczne gratulacje.
Dziękujemy bardzo, gratulujemy. Miejsce drugie w kategorii singli wywalczył Sebastian Tuzek, Dariusz Musiał, koń Migra z wynikiem 49,63. Gratulujemy, bardzo prosimy o wyjazd z szeregu. A naszych oficjeli, gospodarza oczywiście bardzo proszę o wręczenie pamiątkowego pucharu. Puchar z ramienia Staropolskiego Związku Hodowców Koni w Kielcach wręcza pan Antoni Chmielarski, nasz wieloletni hodowca, członek zarządów i aktywny działacz.
Dziękuję bardzo. I takie wyniki. Dobrze, że pan trzyma tą tradycję piękną, polską tradycję.
Serdeczne gratulacje i tak trzymać dalej.
Dziękuję bardzo.
Gratulujemy. Miejsce trzecie w kategorii singli wywalczył Jan Zmarzliński i Hosanka. Gratulujemy. Wynik 55 równy sekund. Tak jak widzicie Państwo, różnice są bardzo niewielkie. Bardzo proszę o wyjazd przed szereg. Miejsce trzecie. Śmiało chodźcie, chodźcie na środek, pokażcie się wszystkim. Jan Zmarzliński i Hosanka. Gratulujemy. To jest kategoria singli, trzecie miejsce. Bardzo proszę o wręczenie pucharów i o wyróżnień.
Gratuluję serdecznie. Trzymaj tak dalej, żeby te konie żyły.
Przyspieszamy.
Gratulujemy. Na tym zakończyliśmy kategorię singli. Przechodzimy do kategorii konie sprzęgi pary. Tu rywalizacja również, jak i w kategorii singli, naprawdę, jak Państwo widzieli, duża, a zwycięzcą z wynikiem 47,34 jest Bartek Banach, luzakował Kuba Banach, konie Felix i Molida. Bardzo proszę o wyjazd przed szereg. I tutaj jeszcze mamy, jeszcze zapraszamy wójta gminy Michałów. Tutaj mamy ufundowany od pana wójta pamiątkowy puchar dla Bartka jako podwójnego zwycięzcy.
Serdeczne gratulacje, chłopaki. Jeszcze raz.
Zapraszamy pana wójta gminy Michałów, jeżeli tutaj gdzieś jest. Nie ma, ale mamy zwycięstwo, bardzo proszę. Bartek, Bartek, stop, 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 poczekaj.
Konik pięknie jeździ.
Z panem Antonim piąteczkę.
A dobrze, czyli tu już mamy wszystko, dobrze, dziękujemy. To było pierwsze miejsce w parach. Miejsce drugie wywalczył z wynikiem 47,87 Konrad Zawada, Paweł Zawada, Koni Gwiazda i Piorun. Bardzo proszę o wyjazd.
Malutkie będą. Zobacz, jakie malutkie. Zobacz. Widziałaś takie? Nazywa się piorun.
Przed Państwem miejsce drugie. Konrad Zawada, Paweł Zawada, Gwiazdka i Piorun. Małe konie wielkim sercem i zobaczcie, trzech takich mężczyzn jeszcze po tym konkursie uciągną.
Serdecznie gratuluję.
Dziękuję. Serdeczne gratulacje i trzymać dalej.
I dalej tak jeździ.
Gratulacje. Kawał dobrej roboty. Cześć. Dziękuję. Gratulacje.
Gratulujemy, zasłużone brawa, było to miejsce drugie i zostało nam, drodzy Państwo, miejsce trzecie. Miejsce trzecie w zaprzęgach parokonnych z wynikiem 50 i 16 wywalczył Mariusz Łazarz, zakowała Emilia Łazarz, konie Nilo i Negat. Bardzo proszę o wyjazd. Gratulujemy, tak, tu widzicie, jak zawodnicy się wzajemnie wspierają, bardzo eleganckie zachowanie. Widzicie, rywalizowali, ale na zdrowych i rozsądnych zasadach.
Serdecznie gratuluję. Dziękuję. I tak jeździć.
Dziękuję. Gratulacje, dołączamy dyplom.
Piękny pojazd.
Chodź mi się.
Gratulujemy serdecznie. I teraz mamy, drodzy Państwo, jeszcze jeden puchar od wójta gminy Michałów. Bardzo proszę o wyjazd pan Marian Sowula, Adrian Gillu, zakował konie Dolar i Lider. Bardzo proszę o wyjazd i bardzo proszę o wręczenie pamiątkowego dyplomu. Bardzo prosimy o wręczenie pucharu od wójta gminy Michałów. Gratulujemy. Marian Sowula, Adrian Gil, konie Dolar i Lider. Pięknie dobrana para koni fryzyjskich. Dziękujemy, gratulujemy. Teraz naszych oficjeli bardzo proszę jeszcze o pozostanie wszystkich zaprzęgów i naszych oficjeli bardzo proszę, tu w asyście pań, o wręczenie pamiątkowego flo i dyplomów za udział w imprezie. Może zacznijcie Państwo tu od strony wjazdu, będzie łatwiej. Zaprzęgi jeszcze chwilkę tutaj zostają i bardzo proszę o wręczenie pamiątkowych flo i dyplomów. Wszystkich Państwa chcemy zachęcić do tego, aby mimo tej pogody, która gdzieś tam z tyłu nas straszy, pozostać z nami, bo to jeszcze nie koniec. W dniu dzisiejszym za chwilę pan Marek Jurman będzie budował parkiet do podwórnych skoków. Może jeszcze pokażę Państwu.
Just because we have different views on the way things ought to be, I can't see win for losing with you, so I'm just gonna be me.
Tam Państwa w ostatnich momentach wielkiej prezentują zaprzęgi single, parokonne, to konie wolne.
'Cause misery loves company.
Oni tutaj dzisiaj przyjechali.
I said misery loves company.
Program zaprezentować, pokazać. Bardzo się cieszymy, cieszymy się, że z roku na rok tych zaprzęgów jest coraz więcej.
Miejmy nadzieję, że jak się spotkamy w przyszłym roku, to też ta kierownik z pilasem atmosfery.
You've been dragging my name around town like you got something to prove. We both know these games you're playing are something that you always lose. My mama told me it's just free publicity. Keep talking that talk and walking that walk, and maybe one day you'll see that girl in the mirror looking back at you is your own worst enemy. So don't blame me for trying. I know deep down you're crying, 'cause misery loves company. That's how it's always been. So don't even think you can fool me with the lies that you're selling. Just because we have different views on the way things ought to be, I can't see win for losing with you, so I'm just gonna be me. 'Cause misery loves company. Red high heels and social skills, I can see right through it all. Down on every girl in town just to make yourself feel tall. Let's help one another instead of hating each other. 'Cause misery loves company, that's how it's always been. So don't even think you can fool me with the lies that you're selling. Just because we have different views on the way things ought to be, I can't see win for losing with you, so I'm just gonna be me. 'Cause misery loves company. Sticks and stones may break my bones, but girl, your words will hurt you most.
No, zaczyna padać.
Just because we have different views on the way things ought to be, I can't see win for losing with you, so I'm just gonna be me. 'Cause misery loves company. I said misery loves company.